Reforma oświaty od wielu miesięcy wzbudza ogromne emocje. Nie inaczej jest i w naszym regionie. Na wczorajszej sesji w trakcie debaty o reformie w powiecie pilskim nie obyło się bez kontrowersji. Radni opozycji zarzucali władzom powiatu brak konsultacji w sprawie projektu i brak dyskusji w trakcie sesji.
Dzisiejsza sesja również o tym tutaj świadczy, że dyskutowanie nie jest na rękę tym, którzy to wprowadzają. Zamknięcie dzisiaj na sesji dyskusji na temat tak ważnej sprawy, jaką jest to, jak będzie wyglądała oświata po reformie, no jest czymś dla mnie absurdalnym.
Te zarzuty odpiera dyrektor Wydziału Oświaty w Starostwie Powiatowym. Według Łucji Zielińskiej projekt dostosowania powiatowych szkół był szeroko omówiony na obradach odpowiedniej komisji, a zarzuty opozycji o błędy merytoryczne dotyczą mało istotnych kwestii.
Ta informacja została przygotowana rzetelnie w oparciu o fakty, w oparciu o ten system informacji oświatowej i czy są literówki. No powiem tak, no Boże Święty, no chyba nie mylą się ci, co nie pracują, tak najogólniej rzecz biorąc. Natomiast ustawodawca też przewidział to w takiej dosyć trudnej formie. Ale my nie mamy wpływu na to.
Czasu na przygotowanie reformy jest bardzo mało. Mimo to władze powiatu uspokajają, że są do niej w pełni przygotowane.
Powiat pilski jest przygotowany do wdrożenia reformy. Oczywiście mamy mało czasu, oczywiście jesteśmy zobligowani terminami, natomiast jestem pewien, że sobie doskonale z tym poradzimy. Co do reformy szkolnictwa, ja cały czas powtarzam, ja jej nie oceniam ani jako dobra, ani jako zła. Ja jako urzędnik samorządowy po prostu muszę stosować się do powszechnie obowiązujących, uchwalonych przez nasz parlament przepisów prawa.
Ustawa o reformie oświaty została podpisana na początku stycznia przez prezydenta Andrzeja Dudę. Zmiany w polskim szkolnictwie rozpoczną się już 1 września. Jakub Sierakowski, Telewizja Asta.